Och, Dawid, takie banały, o matko, to jest banalne, o, k. Zdradzę wam jeden z największych sekretów w biznesie, dzięki któremu zarobicie mnóstwo pieniędzy. Posłuchajcie, wszystko, co wiecie, potraficie w biznesie, nie ma żadnego znaczenia. Znaczenie ma to, kogo znacie. Dlatego, że wszystko, co potraficie w biznesie, jest replikowalne. Ktoś się może tego nauczyć, ktoś może powtórzyć to, co wy wiecie. To nie jest nic wyjątkowego. Ale to, kogo znacie, z kim budujecie ten biznes, jaki macie set różnych ludzi, których gdzieś tam poznajecie w swoim życiu, którzy wam pomogą w biznesie, którzy chcą z wami robić biznes, jest absolutnie wyjątkowe i niepowtarzalne, niereplikowalne. Biznes to są proste prawdy. Słuchajcie, biznes to są naprawdę banalne, proste prawdy, których ludzie często nie przyjmują w ogóle, nie chcą zrozumieć i nie chcą usłyszeć. Bo tu nie chodzi o jakieś skomplikowane systemy, jakieś zaawansowane rozwiązania technologiczne. Tu po prostu chodzi o to, kogo znacie. Więc networking jest jedną z najważniejszych rzeczy w biznesie, jednocześnie takiej, którą każdy z was może zrobić, zbudować banalnie prosto. Banalnie prosto. I to jest to, co powinniście robić w biznesie, od czego powinniście zacząć, bo to nie ma znaczenia, czy wy już macie biznes, czy chcecie mieć biznes, czy nie chcecie mieć biznesu. Network to jest podstawa. To, kogo wy znacie, kto wam pomoże, kto was zainspiruje, kto was będzie popychał do robienia rzeczy ponad to, co potraficie. I to tak właśnie jest. Ja wiem, że często słyszycie ode mnie, znaczy często ja mówię o różnych rzeczach biznesowych, które są banalnie prawdy, banalnie proste, bo nie muszą być skomplikowane. A wy piszecie, och Dawid, takie banały, o matko, to jest banalne, o, k. Każdy myk polega na tym, że właśnie te banalne prawdy są podstawą w biznesie. I wy albo je przyjmiecie, albo ich nie przyjmiecie. Nie musicie mnie słuchać. Posłuchajcie innych mądrych ludzi w biznesie. Network to podstawa. Wszystko, co możecie zrobić, networkować się, chodzić na eventy, na konferencje, uczyć się od innych, poznawać, przybijać piątki, pokazywać też swoją wartość. Uwierzcie mi, ludzie sami do was przyjdą i powiedzą, wow, jeśli ty robisz takie rzeczy, jeśli potrafisz takie rzeczy, jeśli chcesz robić takie rzeczy, masz motywację, ja ci pomogę. Uwierzcie mi, że to naprawdę jest tak proste i biznes jest tak prosty, więc nie powstrzymujcie się, zdobywajcie wiedzę, rozszerzajcie umiejętności, poznawajcie ludzi i rozwijajcie się, i rozwijajcie swoje biznesy. Powodzenia!